Dzień dobry we wtorek. Tak naprawdę dzisiaj powtarzamy Ewangelię z niedzieli o Świętej Rodzinie, która przynosi i ofiaruje Pana Jezusa w świątyni. A więc po pierwsze, no można powiedzieć, że znowu to samo. Po drugie, mamy tam tą pieśń Symeona. Teraz, o Panie, pozwól odejść swojemu słudze w pokoju, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie. I możemy sobie tak powiedzieć, w sumie to nic to nie wnosi nowego. Chciałbym zwrócić na dwie rzeczy uwagę i taką dać Wam intuicję, która może pomóc w naszym rozwoju. Po pierwsze, Symeon to jest człowiek, który jest człowiekiem pragnień. Symeon miał wielkie pragnienie i przez całe życie tym pragnieniem żył, a Pan Bóg jakoś podsycał w nim to pragnienie, żeby ujrzeć Zbawiciela. I to jest coś niesamowitego, bo zobaczcie, on jest człowiekiem, któremu pragnienie spełnia się dopiero na końcówce życia. I po pierwsze, warto mieć pragnienia, czyli mieć jakieś cele, jakieś marzenia, takie głębokie. To nie chodzi o zachcianki, ale chodzi o coś, co nas jakoś konstytuuje, co sprawia, że nasze pragnienia pokazują, jacy jesteśmy naprawdę. Że właśnie nie kwestia chwilowego jakiegoś, coś mi się zachciało, więc Panie Jezu zrób, ale pragnienia, które przez całe życie mnie kształtuje. To, że Symeon czekał, to znaczyło, że był człowiekiem oczekiwania, miał pragnienie spotkania Mesjasza, to pragnienie się nie realizowało, ale był temu pragnieniu wierny i to pragnienie go w pewien sposób zmieniało. Może warto zapytać się dzisiaj na modlitwie, czy jest we mnie takie pragnienie. Jeszcze raz powtórzę, nie zachcianka chwilowa, nawet jeśli to jest dobra zachcianka, ale pragnienie, które sprawia, że kształtuje się mój umysł, kształtuje się moje serce, być może nawet ciało, bo wszystko jest podporządkowane mojemu pragnieniu. A druga rzecz, myślę, że ona jest bardzo ukryta w tym tekście kantyku Symeona, czy tej pieśni Symeona. Ona może być pomocna w rozeznawaniu naszych intencji. Zobaczcie, że inaczej. Kiedyś jeszcze w młodości, <laughs> jak to brzmi, romansowałem trochę z odnową w Duchu Świętym, zanim poznałem świętego Ignacego. I bardzo często nasi animatorzy i formatorzy podkreślali coś, co wynikało z obserwacji poszczególnych uczestników, żeby uważać, kiedy prosi się o Ducha Świętego, o dary Ducha Świętego, żeby te dary nie były dla mnie.
Czyli była taka obserwacja, że wielu ludzi skupia się na charyzmatach, szczególnie tych nadzwyczajnych, po to, żeby się tak naprawdę dowartościować, żeby być człowiekiem, który coś dostał więcej od innych. Oczywiście wprost się tego nie mówiło, bo wiadomo, pokora i te wszystkie religijne teksty, ale jakby chodziło o to, żeby właśnie nie chcieć sprowadzić Ducha Świętego, sprowadzić Pana Boga do takiego narkotyku, który będzie mi sprawiał, że będę się lepiej czuł, bo coś dostałem. I zobaczcie, można być człowiekiem bardzo religijnym, no właśnie chodzić na spotkania odnowy. Żeby było jasne, to nie chodzi tylko o odnowę. Generalnie można się dużo modlić, można być kimś, kto zalicza, mówiąc brzydko, różne eventy religijne, duchowe i chcieć darów, chcieć Boga, ale tak naprawdę dla siebie. A można być człowiekiem bardzo wierzącym, człowiekiem głębokiej wiary, takiej jak właśnie ma Symeon, czyli takiej wiary związanej z pragnieniem, które pielęgnuje przez całe życie. I zobaczcie, że w tej pieśni Symeona jest taki bardzo ważny szczegół, że on chciał zobaczyć Mesjasza, który będzie pocieszeniem, uwaga, nie dla niego, ale dla całego Izraela, czyli dla innych. I to jest ta subtelna różnica, czy chcę, żeby Pan Bóg dawał mi różne rzeczy, dary Ducha Świętego, jakieś pocieszenia, swoją obecność, różne rzeczy, o które Go proszę dla mnie, czy to mają być rzeczy, które będą dla innych, będą pocieszeniem dla innych ludzi. Wracając do tego doświadczenia z odnową, bardzo często nam mówiono, że charyzm, zresztą to jest święty Paweł, to nie jest jakaś nowinka. Święty Paweł to też mówił, że albo prosisz o dary dla Kościoła, żeby ten Kościół był umacniany przez dary, które Pan Bóg daje dla wspólnoty, albo nie proś, bo będzie to tylko źródłem twojego cierpienia, bo w pewnym momencie zamieni się to w pychę. I tutaj warto zobaczyć, czy jestem z Panem Bogiem jako człowiek religijny, czyli dużo się modlę, dużo się modlę, dużo praktykuję, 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 ale tak naprawdę chodzi mi tylko i wyłącznie o mnie. Czy jestem z Panem Bogiem po to, żeby owszem otrzymać, widzieć spełnienie swoich pragnień, ale po to, żeby wspólnota Kościoła czy inna wspólnota była budowana. I tutaj naprawdę można podstawić wszystko. Czy prosisz Pana Boga, nie wiem, na przykład o miłość do swoich bliskich albo do swoich nieprzyjaciół. No właśnie, po co prosisz? Po to, żeby się lepiej poczuć? Po to, żeby być kimś, kto ma pozałatwiane sprawy? Czy chodzi ci o coś więcej? <clears throat> Prosisz Pana Boga o zdrowie, prosisz Pana Boga o pieniądze, prosisz Pana Boga o różne rzeczy, prosisz Go dla siebie, czy prosisz, żeby to wszystko, co ewentualnie otrzymasz, służyło innym? Warto popatrzeć na tą różnicę, subtelną różnicę między człowiekiem religijnym, który praktykuje modlitwę, a człowiekiem wiary, który chce pocieszenia, chce Mesjasza, doświadczenia Jezusa, ale chce go dla innych. Chce, żeby to doświadczenie, które oczywiście przy okazji daje mi też radość. Symeon miał radość z tego, że jego pragnienie się spełniło, ale ta radość, którą przy okazji otrzymał, nie była jego celem. I myślę, że warto tej Ewangelii dzisiejszej nie przelatywać, mówiąc brzydko, na zasadzie takiej słyszałem ją przed chwilą albo nic nowego nie wnosi, tylko rzeczywiście zobaczyć, że w tym kantyku Symeona naprawdę jest dużo prawdy, czy raczej takiej prawdy, która może nas skonfrontować, może skonfrontować moją wiarę, moją religijność. Obyśmy się tego uczyli, patrząc na Jezusa, patrząc na tego, który przychodzi dla wszystkich, a nie dla mnie, który chce zbawić cały świat, a nie mnie i moje najbliższe grono. To jest w ogóle kryterium naszego chrześcijaństwa, czy ono jest prawdziwe, czy nie, czy ono jest inkluzywne, czyli zamyka mnie w jakiejś grupie, w jakimś myśleniu, zamyka mnie w mojej zagrodzie, czy jest ekskluzywne, to znaczy, że mnie wyrzuca, jakby wypluwa do tego, żeby wyjść, żeby rzeczywiście być człowiekiem, który chce się Chrystusem, którego mam, a jest łaską w moim życiu, podzielić z innymi ludźmi. I tu nie chodzi o jakieś automatyczne, szybkie odpowiedzi, wyuczone, wyszkolone, ale chodzi o to, żebyśmy siedli sobie spokojnie i tak na spokojnie, uczciwie powiedzieli, jak jest, tak naprawdę. Czy rzeczywiście jest we mnie takie pragnienie, żeby Jezusem, żeby darami od Jezusa podzielić się z innymi, czy tylko Jezus jest po to, żeby mi było lepiej, milej, przyjemniej, mniej, bardziej bezbólowo, bardziej dla mnie, właśnie inkluzywnie, tylko w zamknięciu. Dobrego wtorku, dobrego dumania, trzymajcie się i do widzenia.